Koniec utopii. Powieść kończy się wizją, która jest daleka od pierwotnych idei równości. Jak sądzisz, co Orwell mógłby sugerować na temat ludzkich prób budowania utopijnych społeczeństw? Czy jego cynizm był uzasadniony? Żeby na to odpowiedzieć, najpierw zwróćmy uwagę na to, jaką wizją kończy się powieść. Dla osób, które nie czytały, teraz będzie spory spoiler. Więc uwaga, bo teraz sytuacja zaczyna się mocno zmieniać. Jak obiecałem na początku, powiem teraz, co owce, które symbolizują takie szczekaczki, zaczęły mówić. Cztery nogi dobrze, dwie nogi lepiej. Cztery nogi dobrze, dwie nogi lepiej. Cztery nogi dobrze, dwie nogi lepiej. Co stoi w dość dużym kontraście do tego, co mówiłem na początku. Dwie nogi źle, cztery nogi dobrze. Właśnie w taki sposób narracja zostaje zmieniana, aby służyć elitom. Ale teraz powiem coś, co powoduje cały czas gęsią skórkę na mojej skórze. Czy nasze przykazania są te same co dawniej, Benjaminie? Po raz pierwszy osioł odstąpił od swoich zasad i przeczytał Clover to, co było wypisane na ścianie. Pozostało na niej tylko jedno przykazanie. Brzmiało ono tak. Wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre zwierzęta są równiejsze od innych. I dostałem gęsiej skórki. <laughs> Niesamowite. Potem nikogo już nie zdziwiło, że nazajutrz świnie nadzorujące prace gospodarskie trzymały w rękach baty. Nikogo też nie dziwiło, że świnie kupiły sobie radio. Nikogo nie dziwił widok Napoleona spacerującego z fajką w zębach po ogrodzie. Nie. Nikogo nie dziwiło nawet to, że świnie wyciągnęły z szaf ubrania pana Jonesa i włożyły je na siebie. Sam Napoleon ukazał się w czarnym paltocie, myśliwskich bryczesach i skórzanych sztylpach, a jego ulubiona maciora paradowała we wzorzastej jedwabnej sukni, którą pani Jones wkłada w niedzielę. Świnie zaczęły więc się powoli zamieniać w ludzi. I przejdę teraz do samego końca, który być może znasz, a jeśli nie, to lepiej przeczytaj książkę, bo jest to bardzo znamienity koniec. Ludzie zostali zaproszeni do folwarku. Wszyscy ci ludzie, którzy byli wcześniej gardzeni przez świnie, którym sprzedawano drewno, którzy byli potem pijani, teraz byli w folwarku, imprezowali wraz ze świniami. Po pewnym momencie zwierzęta zaczęły patrzeć przez okno do wewnątrz, co się dzieje. I oto co napisał Orwell. Słychać było dwanaście wściekłych głosów, a wszystkie brzmiały jednakowo. Nie było już żadnych wątpliwości, co się zmieniło w ryjach świń. Zwierzęta w ogrodzie patrzyły to na świnie, to na człowieka, potem znów na świnie i na człowieka, ale nikt już nie mógł się połapać, kto jest kim. Główna myśl Orwella brzmi więc, że świnie zamieniły się w ludzi. Jaka jest symbolika tego?
Osoby, które przeprowadziły rewolucję, chcąc oswobodzić ludzi przed tyranami, sami zmienili się w tyranów, dokładnie takich samych, jeśli nie gorszych, niż ci, którzy byli przed nimi. Jak sądzę więc, co Orwell mógł sugerować na temat ludzkich prób budowania utopijnych społeczeństw i czy jego cynizm był uzasadniony? Tak. Dlaczego? Ponieważ każda próba, jaka się odbyła, wprowadzenia tego typu ideałów, zawsze kończyła się dokładnie tak samo. Na śmierci milionów, na głodzie, który brał ze sobą kolejne miliony, na prześladowaniach i na torturach. Te idee są bardzo niebezpieczne i szerzą się jak pasożyty. Łatwo jest nam być nimi zawładniętymi. Animują one całe rzesze ludzi do podejmowania decyzji. Dlaczego i co jest w nich aż tak urzekającego? Urzekające jest to, że dają nam one bardzo łatwą, z angielskiego scapegoat, osobę do winienia. To ktoś jest winny naszym niepowodzeniom. To zły pan Jones sprawił, że my, zwierzęta, nie mamy więcej jedzenia, nie mamy wolnego czasu, nie mamy wolności. To zła burżuazja sprawiła, że nie mamy swobód i nie mamy więcej jedzenia i nie możemy chodzić na bankiety tak jak oni. To zła, opresyjna grupa X Y Z sprawiła, że mamy tyle i tyle niepowodzeń w dzisiejszych czasach. To ich wina, że czujemy się źle. To ich wina, że nie będziemy mogli odnieść sukcesu w przyszłości. Orwellowska przestroga jest więc następująca. Kiedy masz poczucie i chęć tego, żeby wskazać na kogoś palcem i go winić, zastanów się najpierw, do czego może do ciebie doprowadzić. I przypomnę tutaj słowa Aleksandra Sołżenicyna. Linia między dobrem i złem biegnie przez każde ludzkie serce. Implikacją tego na każdy dzień powinno być to, że zastanawiamy się, na ile możemy być lepszą wersją siebie, a na ile decyzje, jakie podejmujemy, mogą doprowadzić do rozlewu krwi, bólu i cierpienia innych osób. I teraz możemy zadać sobie jeszcze nawet bardziej cyniczne pytanie. Jung powiedział kiedyś, jeżeli nie wiesz, dlaczego ktoś podjął daną decyzję, przyjrzyj się konsekwencjom i wydedukuj motyw. Czy osoby, które podejmowały się rewolucji od samego początku nie były motywowane wizją rozlewu krwi, nie chciały tego, aby świat płonął, aby oni mogli tańczyć w zniszczonych ruinach? Czy nie było to prawdziwą motywacją wszystkich zbrodniarzy w historii, takich jak Stalin, Hitler, Pol Pot, Mao Zedong, Kim Jong-il, Kim Il-sen, Kim Jong-un teraz? Czy te wszystkie osoby tak naprawdę nie chciały zmaksymalizować ilości cierpienia w świecie? Czy to nie była ich prawdziwa motywacja? Dlaczego zakładamy, że osoby, które idą na szczycie rewolucji ze słowami wolności, równości i braterstwa na ustach, tak naprawdę nie chcą siać zniszczenia i odbierać ludzkich żyć? Dlaczego zakładamy, że ludzie, kiedy mówią, że mają szczytne idee, mają szczytne idee, Skąd bierze się w nas ta wiara w altruistyczne motywy innych osób? Dlatego zawsze się zastanawiam, kiedy słyszę, jak ktoś mówi wszem wobec o ideałach, o tym, jakim wspaniałym jest człowiekiem, jakiej dobrej chce wizji przyszłości. I mówi też o tym, jak niestety pewna grupa osób jest odpowiedzialna za wszystkie tragedie. Dlaczego więc warto czytać książki? Tak jak muzyk jest w stanie poczuć temat danego utworu i zauważyć, jak się on zmienia, ewoluuje i wraca znów i znów w danej kompozycji. Tak samo osoba, która jest oczytana, jest w stanie zauważyć, jak pewne motywy społeczne wracają i do czego mogą doprowadzić. Mało kto, tak jak Orwell, tak dobrze zilustrował zagrożenia totalitaryzmu. Dlatego bardzo polecam obie jego powieści. Folwark zwierzęcy i rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Dla osób, które są w moim wieku lub młodsze i niestety nie znają historii dwudziestego wieku, sugeruję zacząć od Folwarku Zwierzęcego, ponieważ jest to alegoryczna opowieść o tym, jak została przeprowadzona Czerwona Rewolucja i do czego doprowadziła. Poza tym Folwark jest napisany jak baśń, więc może go przeczytać z łatwością nawet dziecko. Więc osoba w moim, twoim wieku, młodsza, starsza, każdy poradzi sobie z tą lekturą. Jest to bardzo krótka i prosta powieść. Niech nie zmyli ciebie grubość tej książeczki. Jest to bardzo duży format, który ma co chwilę ilustrację, a samego tekstu jest tyle. Jest on bardzo dużą czcionką napisany. Sama powieść może mieć, nie wiem, mniej niż sto stron, więc grzechem jest przejść obok niej obojętnie. Na koniec zostawię ciebie z cytatem, który powiedział Alfred North Whitehead. Celem myślenia jest to, aby myśli umierały, a nie my. Dlatego warto jest czytać, żeby zorientować się, jak pewne pasożytnicze idee mogą nami zawładnąć i doprowadzić do cierpienia, zniszczenia, a nawet śmierci. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.